A gdy Jezus ujrzał Natanaela idącego do niego, rzekł o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Kiedyś wszedłem do pokoju, w którym miałem nocować razem z moim kolegą pastorem. Było to już w godzinach wieczornych, więc wszedłem do tego pokoju przebrawszy się w piżamę. I kiedy mnie zobaczył w tej piżamie i klapkach, powiedział: ale z ciebie Andrzej. Tak jak popatrzyłem na mimikę jego twarzy, przepraszam, ale z ciebie Janusz, proszę wybaczyć. <laughs> Ale z ciebie Janusz. Kiedy tak popatrzyłem na mimikę jego twarzy, kiedy tak usłyszałem ton jego głosu, to pomyślałem sobie, on mnie chyba w tej chwili wcale nie pochwalił. A że nie wiedziałem jeszcze, co kryje się za tym terminem, no oczywiście nie Andrzej, a Janusz, to byłem w takiej niepewności. Oczywiście skorzystałem szybko z podręcznego źródła informacji, no i okazało się, że ten Janusz to taka wymyślona postać, która koncentruje w sobie, ucieleśnia wszystkie takie negatywne, stereotypowe cechy Polaka, a więc jego wygląd fizyczny, jego ubiór, no nie chciałbym wdawać się w szczegóły. Ale kiedy doczytałem, to pomyślałem sobie, co? Ja podobny do takiego Janusza? No nie ma mowy, <laughs> tak nie może być. I chociaż może miałem pewien sentyment do owej piżamki, to się jej po prostu pozbyłem. Uświadomienie sobie tego, że w czyichś oczach wyglądam na podobnego do takiego przysłowiowego Janusza, zmusiło mnie do jakiejś reakcji, zmusiło mnie do działania. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Natanael stanął przed ucieleśnionym Bogiem, przed Jezusem Chrystusem. I ten, patrząc na niego, też porównał go. Czytamy w tekście biblijnym, gdy Jezus ujrzał Natanaela, to jest Ewangelia Jana 1,47, idącego do niego, rzekł o nim: oto prawdziwy Izraelita. Parafrazując, Jezus Chrystus, patrząc na niego, powiedział: ale z ciebie Izrael. Za tym imieniem Janusz coś się kryje i świadomość tego, co tam kryje się za tym, oczywiście pozwala człowiekowi spojrzeć na siebie we właściwej perspektywie, a może właśnie cudzymi oczyma Popatrzeć na siebie w odniesieniu do tej postaci. Za imieniem Izrael również się coś kryje. Większość z nas, jako czytelników Pisma Świętego, zdaje sobie sprawę, że imię Izrael to było nowe imię, które otrzymał nikt inny jak Jakub, prawda? W ogóle, kiedy popatrzymy na to krótkie sprawozdanie ze spotkania Natanaela z Jezusem, to od razu przypominają nam się wątki z życia Jakuba, który w pewnym momencie otrzymał nowe imię, imię Izrael. Dlaczego tak mówię? Jeśli popatrzymy do Ewangelii Jana, do rozdziału 1 i tutaj do wiersza 51, to jest też część dialogu, jaki Jezus prowadzi z Natanaelem. Jezus mówi do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, a więc i tobie, Natanaelu, i tym, którzy są tutaj z tobą, ujrzycie niebo otwarte i aniołów bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Gdzie mamy taki motyw, gdzie aniołowie wchodzą i schodzą, łącząc niebo z ziemią? Oczywiście to jest nawiązanie do snu, jaki w 28 rozdziale Księgi Rodzaju, opuszczając ziemię obiecaną, opuszczając swoje rodzinne strony z pewnych konkretnych powodów, takie widzenie miał Jakub. Tam nie Syn Człowieczy łączył ziemię z niebem, tam był użyty pewien symbol. Tym symbolem była drabina, czy też schody, w zależności jak przetłumaczymy to hebrajskie słowo, które umożliwiały Bożym aniołom poruszanie się pomiędzy niebem a ziemią. Wiecie, kiedy przeczytałem te słowa jakiś czas temu, czytając po raz kolejny Ewangelię Jana, to pomyślałem sobie, jakby to było usłyszeć od Jezusa takie słowa, żeby tak Zbawiciel stanął przede mną i powiedział o mnie, a może tak naprawdę przed każdym bratem i każdą siostrą, żeby mógł tak stanąć i powiedzieć: oto prawdziwy Izraelita. Oto prawdziwy Izraelita. Co ucieleśnia w sobie Izrael? To jest bardzo ważne pytanie, bo tak odnosząc się jeszcze do tej historii z moim kolegą, Janusz coś w sobie ucieleśniał i kiedy powiedziano mi, że jestem do niego podobny, to zmusiło mnie to do jakiejś refleksji, a nawet do działania. Co ucieleśnia w sobie Izrael? Kim jest Izrael? Kim jest Izraelita? Czy Pan Jezus dzisiaj, gdyby stanął przed tobą w zaciszu twojego domu, może w godzinie modlitwy, czy mógłby powiedzieć, że jesteś podobny do Izraela?
Popatrzmy jeszcze przez chwilę na ten wiersz 47 z pierwszego rozdziału Ewangelii Jana. Bo Pan Jezus w istocie do Natanaela mówi więcej. On mówi tak: jesteś podobny do Izraela. I mówi jeszcze: i nie jesteś podobny do Jakuba. Obydwa tak naprawdę te imiona kryją za sobą jakąś postawę. Kryją za sobą coś bardzo ważnego. Dlaczego w taki sposób chcę tłumaczyć słowa Jezusa, w którym nie ma fałszu, jakby przenieść je na słowa nie jesteś podobny do Jakuba? W języku greckim to słowo przetłumaczone w Biblii Warszawskiej, którą się posługuję, przetłumaczone jako fałsz, można również przetłumaczyć jako podstęp. Kiedy popatrzymy do historii Jakuba, spróbujmy otworzyć może razem Stary Testament na 27 rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej. Pierwsza Księga Mojżeszowa, Księga Rodzaju, rozdział 27. To w tym rozdziale jest fragment dialogu pomiędzy ojcem Jakuba a jego bratem. Rozmawiają oni o jego zachowaniu, o jego postępowaniu, a jednocześnie rozmawiają o jego imieniu i związku między jednym a drugim. To jest 35 i 36 wiersz 27 rozdziału Księgi Rodzaju. A on, czyli Izrael, ojciec Jakuba i Ezawa, rzekł: brat twój przyszedł podstępnie i wziął błogosławieństwo twoje. Wtedy rzekł, i chodzi tu o Ezawa, słusznie nazwano go Jakub. Podszedł mnie bowiem już dwukrotnie. Wziął moje pierworództwo, a teraz wziął moje błogosławieństwo. Ezaw mówi, dobre imię nosi mój brat, bo działając podstępnie, najpierw zabrał mi pierworództwo, a teraz zabrał mi błogosławieństwo. Za imieniem Jakub kryje się pewna postawa zawierająca w sobie taką szczególną cechę. Za imieniem Izrael też się coś kryje. Wspólnym mianownikiem tych dwóch typów osób jest pragnienie osiągnięcia Bożego błogosławieństwa.
Zarówno Izrael, jak i Jakub to ktoś, kto pragnie Bożego błogosławieństwa. W Księdze Rodzaju słowo błogosławić czy błogosławieństwo występuje 66 razy, z czego aż 23 razy, a więc 1/3 tych wystąpień na wszystkie 50 rozdziałów, znajduje się w rozdziale 27 Księgi Rodzaju. Ten rozdział opowiada właśnie o tym, jak Jakub podstępnie wyłudził błogosławieństwo od swojego ojca. Dla niego to, co Bóg obiecał, te błogosławieństwa, które Bóg chciał dostarczyć, nie były obojętne, ale chciał je zdobyć w niewłaściwy sposób. Oczywiście, gdybyśmy studiowali Stary Testament, to zobaczylibyśmy, że częścią owych błogosławieństw jest również jakby objęcie w posiadanie ziemi obiecanej. Słowo błogosławieństwo zawsze występuje w kontekście przymierza. A w 12 rozdziale czytamy o tym, że Bóg obiecuje dziadowi Jakuba, czy dziadkowi, może ładniej to brzmi, a więc Abrahamowi, że otrzyma on od niego ziemię. Oczywiście w tym błogosławieństwie moglibyśmy mówić o większej ilości jakby elementów, ale zobaczcie, w 27 rozdziale Księgi Rodzaju Jakub stosuje podstęp. Koźlęce skórki wkłada na ręce, ubiera się w szaty swojego brata, przyrządza smaczną potrawę, ale nie z dziczyzny, którą gdzieś zdobył, tylko z koźląt, które tam mama pomaga mu przyszykować. Stosuje fałsz, stosuje podstęp, żeby uzyskać błogosławieństwo. Nawet kiedy ojciec mówi, słuchaj, co ty się tak szybko winąłeś z tą potrawą? Mówi, to Bóg mi dopomógł, dzięki Bogu tak szybko to zyskałem. Jakub podstępnie podszywa się pod swojego brata. Korzysta z fałszu, żeby zyskać błogosławieństwo od ojca. Częścią tego błogosławieństwa jest ziemia obiecana. A o czym czytamy w 28 rozdziale? Czytamy tam, że Jakub musi uciekać z ziemi obiecanej. Musi uciekać od swojej rodziny. Jakub walczy, korzystając z podstępu, żeby zyskać błogosławieństwo w taki ludzki sposób. I wcale go nie zyskuje. Tak naprawdę kolejne około 20 lat żyje poza ziemią obiecaną.
W ogóle w doświadczeniu Jakuba często widzimy, że ten podstęp, który jest gdzieś tam w sercu ludzkim naturalnie, on się ujawnia. Bo kiedy na przykład otrzymuje możliwość zdobywania trzody z trzód Labana, no to zauważa, że jest tam pewien mechanizm. Jeśli kładzie się przed oczy coś dla samców, dla samic, to potem częściej krzyżują się one w pewien konkretny sposób, a więc do koryt wkłada tam, jeśli dobrze pamiętam, korę konkretnego drzewa, która właśnie sprawia, że te zwierzęta potem w taki, a nie inny sposób chcą funkcjonować. Podstęp jest czymś, co ujawnia się w doświadczeniu Jakuba wielokrotnie, ale wcale nie pozwala mu osiągnąć tego, czego pragnie, Bożych błogosławieństw. Kiedy popatrzymy do 32 rozdziału, uczymy to razem przez chwilę, Księgi Rodzaju, to tutaj dochodzimy w doświadczeniu Jakuba do tego momentu, kiedy pojawia się to nowe imię, imię Izrael. Czytam fragment tej historii od wiersza 24, czyli 32 rozdział i czytam od wiersza 24. Jakub zaś pozostał sam i mocował się z nim pewien mąż aż do wzejścia zorzy. A gdy widział, że go nie przemoże, uderzył go w staw biodrowy i zwichnął staw biodrowy Jakuba, gdy się z nim mocował. I rzekł: puść mnie, bo już wzeszła zorza. Ale on odpowiedział: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Wtedy rzekł do niego: jakie jest imię twoje? I odpowiedział: Jakub. Wtedy rzekł: nie będziesz już nazywał się Jakub, lecz Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. Czego tak bardzo pragnął w 27 rozdziale Jakub? Pragnął błogosławieństwa. Czy uzyskał to błogosławieństwo? Nie, dlatego że musiał opuścić ziemię obiecaną. W jakim miejscu rozgrywa się historia z 32 rozdziału? Nie wiem, czy pamiętacie, czy macie świadomość tego. Ona odbywa się na granicy ziemi obiecanej. Jakub jest na progu ziemi obiecanej. Czy może do niej bezpiecznie wejść i mieszkać w niej? Gdybyśmy przeczytali szerzej tą historię, okazuje się, że nie. Dlatego, że tam jest Ezaw. Ezaw, który ma plan. Ezaw, który wziął ze sobą 400 mężów. Ezaw, który uniemożliwia Jakubowi objęcie czy przyjęcie tego Bożego błogosławieństwa, wejście w posiadanie tej ziemi. To jest niemożliwe, to jest niewykonalne.
Jakub nadal wykorzystuje swoją inteligencję, jakieś możliwości, posyła Ezawowi podarki, stara się ze swojej strony zrobić wszystko, żeby mógł bezpiecznie wejść do tej ziemi, żeby to błogosławieństwo było jego udziałem. I ostatecznie ta historia pokazuje, że to wszystko jest na nic. To wszystko, jak bardzo by się nie starał, jak bardzo by nie próbował, to wszystko jest na nic. Dopiero to samotne spotkanie z nikim innym jak ucieleśnionym Synem Bożym, bo jeśli przestudujemy ten fragment w kontekście Księgi Ozeasza 12 rozdziału i postaci Anioła Pańskiego, to okazuje się, że to nocne zmaganie było zmaganiem z ucieleśnionym Synem Bożym. Dopiero ten moment, w którym uchwycił się go ze wszystkich sił, jakie tylko posiadał, dopiero wtedy otrzymał to błogosławieństwo. Ellen White w książce Patriarchowie i Prorocy, rozwijając tą historię, dodaje, że Ezaw w nocnym śnie został pouczony przez Boga o tym, aby nie krzywdzić swojego brata. Jedynie Bóg, z którym walczył i którego w jakiś sposób zwyciężył tutaj Jakub, mógł prawdziwie obdarzyć go błogosławieństwem, którego tak bardzo pragnął. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Myślę, że Pan Jezus pozostawił nam historię Jakuba, który stał się Izraelem w Biblii, po to, żeby dać nam nadzieję. Po to, żeby dać mi nadzieję i każdemu z nas nadzieję. Ktoś powie, no ale ja nie jestem fałszywy, obłudny, podstępny. Podstęp w słowach Jezusa zapisanych w Ewangelii Marka w 7 rozdziale jest jedną z naturalnych cech zepsutego ludzkiego serca. Przeczytam fragment z Marka, 7 rozdział, wiersz od 21 po 23. Albowiem z wnętrza, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, wszeteczeństwa, kradzieże, morderstwa, cudzołóstwo, chciwość, złość, podstęp, lubieżność, zawiść, bluźnierstwo, pycha, głupota. Wszystko to złe pochodzi z wewnątrz i kala człowieka.
W przypadku Jakuba tenże podstęp był taką szczególną negatywną cechą jego wnętrza, która uzewnętrzniała się. Jakub jest, porównałbym go może do takiego człowieka, który pragnie Bożego błogosławieństwa, a więc pragnie zbawienia, pragnie zamieszkania w niebiańskich przybytkach, pragnie błogosławieństwa, jakim jest Boża ochrona na co dzień, Boża obecność. A jednak jest człowiekiem, który ma zepsute serce. I niestety często to zepsucie jakby miesza się w jego religijne doświadczenie. Wszyscy mamy zepsute serce. U jednego może zazdrość, u innego może chciwość, u kolejnego może coś jeszcze innego. W jakiś sposób uzewnętrznia się, ujawnia się i bardzo często sprawia, że czujemy się tak bardzo niepewnie, czujemy się tak bardzo zagrożeni. Czujemy się na takiej pozycji, na której wydaje się, że no, czy jest w ogóle dla nas nadzieja? Czy my możemy z tym całym zepsuciem w jakiś sposób osiągnąć to, co Bóg nam obiecał? Może czasem jesteśmy jak Jakub, że próbujemy tworzyć pozory. No, przykładamy sobie koźlęce skórki, nakładamy cudze szaty, chcemy w oczach starszego zboru, braci i sióstr wyglądać jak chrześcijanie, jak adwentyści. Może w jakiś sposób też udajemy. Historia Jakuba, który stał się Izraelem, dla mnie jest niesamowita, bo pokazuje, że Bóg nie przekreśla Jakubów. Pokazuje, że Bóg nie opuszcza Jakubów. Więc ludzi, którzy no niestety są tacy, jacy są, ujawniają się ich negatywne cechy charakteru. Kiedy w 28 rozdziale Jakub opuszcza ziemię obiecaną, to w tym samym rozdziale Bóg daje mu nadzieję. Bóg pokazuje, że jest łączność między niebem a ziemią. Ten 28 rozdział kończy się ostatecznie obietnicą, że Bóg będzie dalej prowadził tego Jakuba. A potem jest 20 lat, w których jeszcze nie raz Jakub poznaje samego siebie. Różne okoliczności życia pokazują, jak to zło wewnętrzne wychodzi gdzieś tam z niego i objawia się w tym, jak on postępuje. Ale Bóg prowadzi Jakuba do tego, aby mógł objąć w posiadanie Boże błogosławieństwa, aby wypełniły się w jego życiu Boże obietnice.
Czasem, kiedy patrzę na doświadczenie braci i sióstr, czasem, kiedy patrzę na różne perypetie ich drogi z Bogiem i czasem, kiedy patrzę na ich lęk, kiedy poznają sami siebie, myślę o tym, czy jest dla nich nadzieja, czy jest dla nich ratunek, czy jest dla nich jakaś prawdziwa taka przemiana, której tak bardzo potrzebuje ich życie. I myślę, że historia Jakuba daje nadzieję. Nikomu z nas nie jest łatwo z samym sobą. Jeśli poznaliśmy sami siebie nieco więcej, to wcale nie jest łatwo żyć z sobą. Ale historia Jakuba pokazuje, że Bóg pracuje w naszym życiu, że Bóg daje nam czas, że Bóg daje nam doświadczenia i że to w Bogu jest gwarancja tego, abyśmy objęli Jego błogosławieństwa w posiadanie. Tutaj dzisiaj padło to takie ważne i znane stwierdzenie, pewność zbawienia. Na czym możesz oprzeć swoją radość i pewność zbawienia? Czy możesz ją oprzeć na analizie swojego życia, na ocenie swojego postępowania? Czy możesz ją oprzeć na ocenie swego charakteru jako takiego doskonałego? Wiemy, że im bliżej jesteśmy Chrystusa, tym więcej poznajemy prawdę o sobie. Ale historia Jakuba pokazuje, że Bóg jest tym, który prowadzi nas do ziemi obiecanej. Tym, który bez względu na to, co by się tam nie ujawniało, ma moc przezwyciężyć nasze serca, czasem wprowadzając nas może w trudne życiowe doświadczenia. W kontekście tego, co Pan Jezus powiedział do Natanaela, oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Co by było, gdyby Pan Jezus stanął dzisiaj przed tobą? Co by w tobie dostrzegł? Czy zobaczyłby swoje zwycięstwo, czy może zobaczył jeszcze fałsz lub cokolwiek innego, co tam jest? Czasem świadectwo Jezusa jest bolesne, kiedy Pan Jezus przez swoje słowo, przez wpływ swojego ducha mówi do wierzącego człowieka: masz problem, żyjesz w grzechu.
Ale Pan Jezus, jeśli to mówi, to mówi nie po to, aby nas pognębić, nie po to, by odebrać nam nadzieję, ale by uświadomić nam, że On ma moc przeprowadzić nas od Jakuba do Izraela. Ma moc tak pokierować Twoim i moim życiem, abyśmy odnieśli prawdziwe zwycięstwo i zyskali prawdziwe Boże błogosławieństwo. Życzę każdemu z nas, żeby uzyskał to doświadczenie Izraela. Ale jeśli dzisiaj jest bardziej podobny do Jakuba, by nie tkwił w rozpaczy, by nie porzucał nadziei, by ufał Bogu, który go prowadzi, że On przemieni go, tak jak tego pragnie i tak jak i my tego pragniemy. Niech Bóg nam błogosławi. Amen.